Hej, hej, hello, witam Cię serdecznie. A dzisiaj o czym? Dzisiaj porozmawiamy o rolach. I chciałabym Wam trochę dłużej powiedzieć o tym, jak płynie energia i dlaczego wchodzimy w rolę kata, wybawiciela czy ofiary. I teraz, co ja Wam o tym powiem? To, co zaobserwowałam z moich doświadczeń, bo czuję i widzę energię i co dzięki temu? Dzięki temu nie zastanawiałam się, słuchajcie, ale co to jest, ale dlaczego, przez to, co ludzie mówią, tylko zaczęłam zadawać pytanie do Boga, do twojej, do źródła, do wyższej istoty, do, do światła, żeby mi pokazali, o co tutaj chodzi, że dlaczego wchodzimy w tę rolę i jak to płynie. Z moich obserwacji i to, wiecie, to jest coś niesamowitego, bo jeśli wchodzimy tak jakby w, ten, w tą rolę, i zacznę od ofiary, tak? W rolę ofiary, bo to jest e, najważniejsza rzecz. Jeśli ktoś z nas wchodzi w tą rolę ofiary i kiedy to się dzieje? Rola ofiary, tak? Wchodzimy w nią i to każdy z nas, nie patrz, że to ci się nie wydarza i że to w ogóle nie jest o tobie. No może nie jest o tobie, że nie dostrzegasz tego, ale je, porozmawiamy o wszystkich trzech. No dobrze, no to zaczynamy od tej ofiary. I co się wydarza? To jest moment, kiedy ty, kochany i ty, kochana, czujesz się słaby. To może być moment, kiedy ktoś przychodzi i, e, i ty po prostu czujesz się w niemocy, czujesz, że sam, sam, sama sobie nie poradzisz, że te wydarzenia, które aktualnie się wydarzają, są dla ciebie za trudne, tak? Że potrzebujesz, i to jest bardzo ważne, tak? Bo jeśli jesteś w tym schemacie ofiary, to ty potrzebujesz, ym, najważniejsze poczucie, które posiadasz w tym momencie, to jest to, że ty czujesz, że ty se sam, sama nie poradzisz, że potrzebujesz kogoś, czy jakiegoś zewnętrznego źródła do tego, żeby ci pomógł, tak? Czyli zobaczcie, jaki to jest głęboki schemat, bo chciałabym, żebyście zrozumieli, że jeśli ja czuję się ofiarą, tak, to mogą być różne momenty, nie wiem, ktoś bliski zacznie na ciebie krzyczeć, nie wiem, i ty w tym momencie po prostu, wiesz, ma takie argumenty, że ty stoisz i nic nie możesz powiedzieć i bierzesz to, co on mówi. Czy to jest prawda, czy nie? Chodzi o takie momenty, w których ty przyjęłaś i, lub przyjąłeś, tak, że ktoś wie lepiej od ciebie, ktoś, kogoś zdanie, tak, jest prawdą o tobie, ale tutaj wychodzi to z tego, że ty jesteś w tej niemocy.
Tutaj możemy sobie porównać sytuację, czyli jestem w tej ofierze, czyli jestem w tej niemocy tak naprawdę, czyli uważam, że zewnętrzne osoby mają lepiej, tak, że mi nie wychodzi i tutaj w tej tożsamości, tak, w tym, w tym schemacie, jaki jestem, to ja będę w siebie walić, tak, widzieć same złe rzeczy, krzywdy, nie będę widziała, będę widzieć tylko to, co może pójść nie tak, tak, poprzez oczywiście doświadczenia, no bo jeśli jesteśmy w tym schemacie, to nie jest tak, że my jesteśmy, że my go nie znamy. Jak już ci się pojawia, to znaczy, że pojawiał ci się wcześniej w życiu, tak, i wchodziłaś w tą rolę, tak, z jakichś przyczyn, z tego czy z tamtego. No i o co chodzi dalej z tą ofiarą? Jeśli jesteś w tej ofierze, czyli wchodzisz w tą energię, to tak naprawdę ty możesz wejść, ode- wejść w tą ofiarę i odegrać rolę dla kogoś innego, tak? Czyli ty jesteś ofiarą, ale i co się wydarzy? Jeśli ty wchodzisz w tą rolę, to od razu z automatu drugi człowiek, czyli jak jestem w tej niemocy, czyli z automatu ten człowiek z drugiej strony, który nie godzi się na tą zależność, no bo ofiara jest zależna, tak? To jest najważniejsze, co musisz wiedzieć. Jeśli jestem w roli ofiary, to ja jestem zależna od innych, czyli nie mogę sama. To jest to niewolnictwo, to jest to bycie ofiarą, że kto, że ja sama swoimi rękami, swoim działaniem nie jestem w stanie tego uczynić, tego zrobić, tak? Czyli zamiast widzieć możliwości w moim życiu, ja widzę tylko te przeszkody w głowie, tak? Czyli to, co mi kreuje moja podświadomość, yy, moje myślenie o tym, co może się negatywnego stać. No i pierwsza rzecz, jeśli jesteś w tym, oto kochany, kochana, zapraszam Cię na sesję do mnie, bo to nie jest łatwa sprawa, to nie jest coś, co się tak wychodzi, bo to są bardzo głębokie schematy, bardzo wiele wzorców, tak, połączonych również ze świadomością Twoją, która bierze ogrom Twojego doświadczenia, bo jeśli wchodzimy w tę rolę, no to, to też nam głęboko się zapisuje, więc tutaj ja chcę tylko powiedzieć tak, żebyś zauważył, jeśli chcesz z tym popracować, to zapraszam. Ale